Witajcie moi drodzy na kanale Wymiatacz. Dzisiaj sobie chodzę z pewną bardzo starszą osobniczką po mojej pustelni. Oglądam przyrodę, jakie kwiatki wyszły. Yy, oczywiście dajcie łapkę w górę, dajcie suba, dajcie komentarz. Więc tak, u mnie forsycja kwitnie. Co jeszcze? Szafirki wyszły, takie niebieskie kwiatki z kuleczkami niebieskimi. Tak, oczywiście byłem w kościele u komunii u księdza Bogusia, było bardzo fajnie i dobrze się czułem w kościele, u komunii byłem. Tak. Piesek węszy, biega sobie. O, leci jakiś orzeł albo drapieżnik tego typu poleciał. Tak, tu obserwuję skalniak kamienny. Mamy. Tak. Pod stodołą bluzy rośnie. Batman! Wołam pieska. Batman! Piesek przybiega do mnie. Starsza osobniczka bardzo robi przegląd gospodarstwa pewnego mojej samotni, tak. Tutaj e, ziemia się zapada, jest pełno kretów, wyryły swoje kopce, tak. No to znaczy nornice, norniki, wiadomo to co siedzi w ziemi i się żywi dżownicami, tam innymi takimi owadami. Osę już zabiłem wczoraj, już się obudziły. Odliczanko, pięć, cztery papatki, koniec, trzy, dwa, jeden, papatki.